Czy dobrze rozumuję, od momentu jak weszliśmy do Unii Polska, czy w dużym stopniu, takim moim zdaniem, to tak myślałem, nastąpiła wojna ekonomiczna Niemców w stosunku do Polski?
Tak. Proszę pana, nastąpił rabunek.
O, czy dobrze myślałem od początku?
To nie tylko to rabunek został, ten rabunek został podzielony i opracowany i rozdzielony między różne kraje.
Tak.
Ale dlatego, że niech pan popatrzy, jak jest z supermarketami, bo to tak ten.
Tak.
Ma pan niemieckie i francuskie, tak? No i jed, jed, jedna biedronka portugalska się wdarła, no.
A prasa? A prasa?
A prasa jest niemiecka, no.
No,
Proszę pani, co ja dzisiaj czytałem?
osiemdziesiąt procent.
Wytyczne Obergruppenführera, prawda? Niech no ja je znajdę, jak, on, jak to tam, co on zalecał. On zalecał
Przejęcie właśnie, wejście i dezinformacja.
nie, że o to, żeby tylko to, nie przejęci. Żeby tylko to, proszę pani. Zalecenie, żeby będące niemiecką własnością lub znajdujące się pod niemiecką kontrolą gazety, magazyny i stacje radiowe szerzyły propagandę i wywoływały rozłamy w narodach świata.
I wywołują.
I tak jest.
Chwalić Boga, czterdziesty czwarty rok. Telewizji nie było, więc o telewizjach nie ma, jest tylko w stacjach radiowych i gazetach i magazynach. No, no telewizja była, no ale
W powijakach.
po wijakach. Proszę pana, od wcześniej niż w Niemczech telewizja była w Warszawie przecież.
Moż- Możliwe, tak, tak, tak.
My, my, my tam nie, nie, tak, nie tak mało wiem. Mamy swoje osiągnięcia i to bardzo duże. No.
Tak, tylko nikt tego nie podkreśla, prawda?
A, proszę pani.
No właśnie. Bo nie ma w czym.
Co, nie ma w czym?
Właśnie, nie ma w czym, bo nie ma mediów.
No nie, spokojnie, jeszcze jest tyle, że, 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 się, że się da radę. No. I ile jest, jest, jest trochę i coraz więcej przybywa. No a, a poza tym to, że nie ma mediów, to sobie można znakomicie zastąpić internetem.
Tak.
Bo nie ma na przykład żadnego przeciwwskazania, żeby zrobić portal, jakby tu młodych chłopaków wziąć z, z technicznym zabarwieniem na przykład to, ale nie tylko elektroniką, ale w ogóle o technicznie myślących, o różnych technicznych i zrobić, proszę pana, portal o polskich sukcesach i polskich wynalazkach i polskich różnych rzeczach, których by pozbierali i umieszczali w internecie. Czy pan wie, skąd się wzięły kocie oczka na asfalcie? Czyj to jest pomysł?
A kiedyś mi się obiło, obiło uszy.
Takie, te, te, takie, co to tam są, y, takie zielone, czerwone, jak się jedzie samochodem i to takie malutkie wzdłuż
A, na, na trasie.
Na trasie, tak,
na trasie, czy
Polaków, Polacy,
tak.
proszę?
Polacy chyba.
Proszę pana, to jest wynalazek sierżanta kolumny transportowej z armii gener- z tego, z generała Maczka, z dywizji generała Maczka, który po pijaku, znaczy inaczej, on jeździł się napić do pubu w Szkocji. W Szkocji są bardzo wąskie drogi i kupa mgieł. Wobec tego, jak on napity wracał do swojej bazy transportowej, to chciał, żeby nie zlecieć z tej drogi do rowu, tylko dojechać.
Nie był trafić.
W związku z czym tłukł butelki i denka od butelek ustawiał wzdłuż drogi po obu stronach.
Aha. I trafił.
I wtedy w reflektorach widział.
No to on musiał pić.
Proszę?
To on musiał pić.
No musiał pić, żeby ten, no musiał się napić, żeby potem wrócić, no. Żeby były kolejne, de, kolejne denka, no.
I, i
Więc to jest polski wynalazek tego.
Tak.